Zapraszamy na jasełka!
Zaczynamy taki okres wejścia w okres świąteczny w ośrodku. Bo i dekoracje, i występy, i paczki wczoraj były, i dzisiaj jasełka, i pewnie zaraz wigilie klasowej, spotkania, także takie mam wrażenie, że już po nauce trochę, nie? Tak trochę już po nauce, ale to tak po cichu mówię. Ja skorzystam z okazji, bo nie wiem, czy się zobaczymy jeszcze, chciałbym złożyć Wam wszystkim zdrowych, radosnych świąt. Przekażcie swoim rodzicom, bliskim, również od ośrodka, od pracowników, od nauczycieli, od kierownictwa serdeczne życzenia. Życzę Wam dzisiaj miłego odbioru. Bardzo ładnie grają, śpiewają, występują maluchy, piękne przebrania. Taki nastrój świąteczny się już powoli wkrada do ośrodka. Jeszcze raz zdrowych, radosnych świąt. Obejrzyjcie jasełka, ja już obejrzałem, także oddalę się. Wszystkiego dobrego.
Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Przyjdź Jezu, przyjdź. Maryja z Józefem przyszli do Betlejem na spis ludności. Maryja spodziewa się dziecka, ale czy znajdzie się dla nich tutaj nocleg?
Józefie, ciężka była ta droga. Jestem bardzo zmęczona. Poszukajmy noclegu. Dobrze, Maryjo, chodźmy, tam ktoś jest. Czy znajdzie się dla nas nocleg?
Nie ma miejsca, podróżnicy, nie ma miejsca wcale. Idźcie szukać dalej.
Gospodarzu dobry, czy możemy u was przenocować?
Nie ma już miejsca. Za miastem jest stajenka, tam możecie przenocować.
Nie martw się, Maryjo, bo oto przed nami, choć mizerna i licha, stajenka cicha.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czy to Bogu cześć udali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć udali, a witając zawołali z wielkiej radości. Wstawaj, pastuszku, wstawaj prędko!
Co za jasność! Kim jesteś, skąd przybywasz?
Jestem aniołem, przychodzę z nieba.
Jesteś z nieba i przyszłeś do mnie na to czego chcesz?
Zbawiciel świata się narodził.
Chłopaki, budźcie się.
Mieszasz mnie, kiedy śpię, nie ruszę. Teraz twoje czuwanie, a moje spanie.
Co się dzieje, dlaczego nam spać nie pozwalasz? Wstawajcie, pasterze, Bóg się narodził. Anioł nam drogę pokaże.
Zaraz, zaraz, z pustymi rękami przed Panem staniemy.
Każdy da co ma.
Do stajenki, bracia, do stajenki! A wczora z wieczora, a wczora z wieczora, z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pan narodzi syna, Pan narodzi syna, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieodgadnionego, nieodgadnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Zbawiciel świata!
Oj, ty mój wielki Boże, ty na sianku leżysz. Przyjmij podarunki od biednych pasterzy. Jabłuszko czerwone.
Śliweczki suszone. Kożusze.
Mleko i pakuchy.
Dziękujemy wam, pasterze. Kogo gwiazda znów prowadzi? To królowie z dalekich krajów. Witamy Ciebie, Królu, Ciebie błogosławiony złoty. Nasza gwiazda nas tu przyprowadziła, trochę blaskiem oświeciła. Dlatego Jezu Magdaleny i chęć to mamy. Mamy złoto błyszczące, kadzidło pachnące i mirrę.
Zawiesił mi się aparat. Wyłączyłem, ale muszę.
Dziękujemy wam, królowie.
Rośnij w szczęściu i w spokoju, małe Boże dziecię, a wszystkim narodom daj pokój na świecie, skłóconym pojednanie, chorym zdrowie, abyśmy szczęśliwi byli i czasu dla siebie nie szczędzili. Zaszło słoneczko w czas, pierwsza gwiazda już się świeci. Do stołu siadać czas, chociaż ledwo jest po trzeciej. Jedyna taka noc, bardzo długo wyczekana. Będziemy jak co rok kolędować na cześć Pana. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, gdy na ziemię Pan z nieba wszedł i w stajence się narodził. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi. Niech każdy ile tchu wyśpiewuje Chwałę Pana. On w sercu zrodzi się, tak jak zrodził się na sianie. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, gdy na ziemię Pan z nieba szedł i w stajence się narodził. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, bo na ziemię Pan z nieba zszedł, wszystkich ludzi oswobodzi.
Jasełka w wykonaniu naszych najmłodszych dzieci chodzących do szkoły od 1, od 0 do 3. Więc bardzo dziękujemy. Ja może tutaj przedstawię po kolei, żeby było wiadomo, kto kim był. Więc tak, poproszę, jak będę o was mówić, to po prostu się ukłonicie, tak? Gospodarzami był Colin i Zosia. Pasterzami byli Hubert, drugi Hubert, Amelka i Nataszka. Aniołem była Łucja, Maryją Zuzia, Józefem Pawełek i nasi najmłodsi uczestnicy zerówki. A byli to, muszę ściągę, bo ja ich nie uczę, ale trochę mi się mylą słowa. Tymek, Szymon i Kuba. Dziękujemy bardzo. I pana Roberta ekipa. Panie Robercie, prosimy o przedstawienie jeszcze ekipy swojej. Pod dyrekcją pana Roberta. Proszę bardzo.
Szkolny zespół Serca Rytm w składzie stałym, a więc Kacper, Dominik, Oskar, Kuba, Elizeusz, tutaj Artem z przodu, no i jeszcze oczywiście solistka Łucja, najważniejsza tutaj śpiewaczka i Dominika z waszej szkoły wymieniłem, tak? No i sami uczniowie i jeden absolwent, Kacper.
Dziękujemy panu Robercie.
Wieloletni od przedszkola absolwent. Do emerytury będzie tu grał. Mówi, że zagram do emerytury. Także dziękujemy bardzo.
A my tutaj z panią Kasią czuwałyśmy nad dziećmi jasełkowymi. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy ślicznie. Wesołych świąt, brawo Szymonek. Pięknie. O, zobaczcie, gratulacje tutaj macie.